Cześć, jesteśmy na CraftCore. Jest to film dotyczący konkursu na najładniejszy zamek. E, wyniki już są. I też, żeby nie było, z góry zaznaczam, że nie ja decydowałem sam o tym, kto wygra. E, też różne osoby mają różny gust. Było jury, które się składało z, z takich osób jak ja, Inwiaczek, Rimaku, Masamune, e, Rutson, Asper, Arkros oraz Weko. E, I wyniki są następujące, czyli pierwsze gildia ma, pierwsze miejsce ma gildia Pain. Tak wygląda ich kuboid. Liderem gildii Pain jest Kamo, także prosimy o kontakt w celu odebrania pizzy. E, według mnie tak naprawdę ta topka powinna wyglądać troszkę inaczej, ale już, już nie będę się na ten temat wypowiadał. E, dziękujemy również wszystkim, którzy zaczęli budować te zamki, bo są naprawdę epickie. Było trzydzieści bardzo ładnych zamków. Ciężko nam było podejmować decyzje, ale jakoś tak wyszło, że wytypowaliśmy pięć najładniejszych, sześć, sześć najładniejszych zamków. Tutaj macie listę. Także to jest gildia e, Pain. Pokażę jeszcze członków tej gildii. Tutaj macie członków. W środku ona wygląda tak. Tak wygląda w środku. Dobrze. Proszę teraz o przeniesienie mnie do gildii Ali. Dziękuję. Error. Tutaj jest gildia Ali. Zajęła drugie miejsce. Tak ona wygląda. E, lider jest, liderem jest Blindu. To jest zameczek. I jeszcze raz zaznaczam, że nie tylko ja podejmowałem decyzję co do e, ocen, ocen. To jest zameczek gildii Ali, tak się prezentuje. W środku wygląda tak. Także Blindu też zapraszam do kontaktu w celu odebrania pizzy. Tu jest design w środku zamku. Nawet taki fajny. Dobrze, teraz proszę o przeniesienie do gildii Arab. Bardzo ładny zamek zbudowali. Proszę bardzo, gildia Arab. Design dookoła, znaczy teren dookoła też ładnie wygładzili. Zamek jak z Hogwartu. Nie wiem, czy to jest ich autorski pomysł, czy jakiś z internetu, ale napracowali się. Tak wygląda fosa. Ta wieża wygląda jak, jak wróżka. Taki kapelusz, jakieś oczy. Ładny zamek. Zobaczymy jeszcze w środku.
Lidera gildii Arab, czyli The Giblin kropka p l, również proszę o kontakt w celu odebrania pizzy. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy brali udział, bo naprawdę tyle zamków ładnych. Nie spodziewaliśmy się, że tak potraficie budować na tym serwerze. Cieszymy się, że gracie, że możemy rozwijać ten serwer. E, A co do lagów, które według Was występują, faktycznie może coś się dziać, ale to nie jest nasza wina, to jest wina po stronie usługodawcy. Ogólnie wszystko u nas działa stabilnie, praktycznie zajebiście, jedynie coś jest na rzeczy po stronie usługodawcy i dzwoniliśmy, pisaliśmy, niby coś się starają zrobić, ale chyba będziemy zmieniać lokalizację, bo faktycznie coś się dzieje. Co do, co do P V P również będziemy wprowadzać kilka zmian. Może kiedyś o tym wam Scream opowie, ale na razie to jest yy, nieistotne. Teraz omawiamy zamki. Tutaj jeszcze jest jakiś golem. Bardzo ładny zamek. Następną gildią jest gildia Skill. Skill. Liderem gildii Skill jest Bałkarzan. Także również prosimy o kontakt w celu odebrania pizzy. Tak wygląda zamek gildii Skill. Taki troszkę masywny. Typowy zamek, jak powinien wyglądać. Jakieś martwe tutaj chyba są. Dobrze, zobaczymy jeszcze środek. Ogólnie tak wygląda zameczek. Fajny też. Wszędzie są ładne wyjścia porobione. Tam ktoś na dole jeszcze jest. Tam są na dole, ale nie wiem, jak tam dojść. Aha, tutaj coś, jakaś woda jest? Nie. Jakby tam teraz dojść? Dobrze. Tak wygląda design u nich na dole. Fajny. Przyszły skyle. Trochę ich tutaj jest. Tak, tak, wygraliście. Macie czwarte miejsce. Dobrze. Jeszcze raz pokażę ten zamek. Tak to wygląda. Dobrze, następnym zamkiem jest gildia, jest zamek gildii Hero. Tak to wygląda.
Według mnie były troszkę lep-, lepsze zamki jeszcze u, u innych gildii, ale jury tak zdecydowało. Nie mówię, że jest zły, także gratulacje dla gildii Hero, ale były też troszkę lepsze. Lider gildii jest Yard, Yard kropka p l, także też proszę o zgłoszenie się w celu odebrania pizzy. Ogólnie jak to ma wyglądać to odbieranie pizzy? Yy, portale są przykładowo Pizza Portal, pyszne kropka p l. Tam uzupełniacie swoje dane do wysyłki, dajecie nam dane do wysyłki, my opłacamy to i przyjeżdża do Was pizza. Najlepiej zrobić to gdzieś około godziny dwudziestej. Ja to nagrywam, jest godzina pierwsza w nocy, pierwsza dwadzieścia dziewięć. To jest pięćset osób prawie na serwerze. Albo nie. Dobrze. Teraz rozdamy trochę kluczy. Także nocni mają lepiej. Yy, też są ładne wyjścia porobione. Widzicie, fajny zameczek też. Gratulacje dla piątego miejsca. Jeszcze pokażę wam go w środku, jak to wygląda. Tak, coś w środku. Dobrze. I ostatnia gildia, która powinna być wyżej, ale z racji tego, że jak ocenialiśmy tę gildię, to o niej zapomnieliśmy, była, była pierwsza, a później zapisywaliśmy wyniki gdzieś indziej, jest gildia Siku, czyli, e, X-Ray pod inną nazwą. Tak wygląda ich zamek. Powinien, według mnie powinien być wyżej, gdzieś na minimum trzecim miejscu. Tak się prezentuje. Liderem gildii Siku jest Yamairo przez zero. Również proszę o zgłoszenie się na TeamSpeaku do nas w celu odebrania pizzy. Dziękuję wszystkim, którzy budowali te zamki. Dzięki wam wiemy, że powinniśmy prowadzić ten serwer i się rozwijać. A co do lagów, to jakie tam występowały, to właśnie no, nie jest nasza wina, wiemy, że coś się dzieje. Postaramy się jakoś to rozwiązać, tylko nie ma, nie ma sensu teraz zmieniać dedyków, bo serwer miałby przerwę na jakieś półtorej dnia. Według mnie, nie wiem, ważne, że działa stabilnie wszystko praktycznie. Yy, praktycznie jest serwer dla was dostępny dwadzieścia cztery godziny na siedem. Yy, I Cieszmy się z tego, co mamy. Co do, co do P V P, będziemy troszkę zmieniać, przyspieszać tą grę dla was. Zobaczymy, czy wam się to spodoba. To były, to były sześć gildii, które wygrały konkurs. Dziękujemy za, uczest-, za uczestniczenie w tym konkursie. E, jeszcze, jeszcze jedna sprawa jest. Będziemy nagrywać timelapsy z tego, jak wy budowaliście te zamki. Nie tylko te sześć gildii, ale wybierzemy jeszcze dodatkowe cztery, czyli będzie dziesięć gildii, e, z których nagramy timelapsa. I nie tylko z rozbudowy, ale również z, z walk, także zachęcamy do gry dalej, bo to jest dopiero początek edycji. Czyli jeżeli będziecie walczyć i tutaj coś się będzie działo, przykładowo w gildii Siku, będą was przebijać, my to nagramy. Eee, I teraz, bo albo dziś jeszcze, czyli w poniedziałek, albo jutro, postaramy się wrzucić film z tamtych edycji, jak, jak e, pięć gildii, które wygrały tamten event, właśnie walczyły i się rozbudowywały. A z tej to dopiero nagramy, także walczcie e, i nagramy z tego jakieś ciekawe materiały z waszych walk. Im więcej, im więcej się będzie działo na waszych kuboidach, tym lepiej. Także dziękuję za oglądanie. E, co do nagród, rozdamy jeszcze tym sześciu gildiom, członkom tych gildii klucze, V I P, disco zbroje, e, możliwość pisania kolorowo na czacie e, oraz tym, którzy brali udział w ogóle, którzy są zapisani na kanałach, również możecie sprawdzać komendę ukośnik I S, bo tam będą czekać na was nagrody. Wszys-, wszystkim członkom praktycznie, którzy brali ten udział i się zapisali na... Było tych gildii ponad czterdzieści. Także e, dzięki za grę i czekam na was przykładowo jutro. Będziemy robić jakieś ciekawe eventy jeszcze. Cześć.